Cześć, witajcie. Jesteśmy dzisiaj w Legnicy. Na śniadanie miałem jajecznicę. A wiecie, co się stało pod Legnicą? A tak na poważnie. Dzisiaj specjalny odcinek z okazji Dni Otwartych Kolei Dolnośląskich, więc zapraszam do oglądania. Dojechaliśmy w końcu. Idziemy teraz przywitać się na stoisko i w wolnej chwili może uda nam się coś tutaj więcej podzwiedzać. Póki co przed nami Impuls trzydzieści sześć W E A zero piętnaście. Ale z tego co widziałem, to tam dalej czekają na nas elfy. Elfy na hali serwisowej. <laughs> Dobry znak. czterdzieści osiem W E C zero trzydzieści pięć Madziulka kropka P L. Tutaj co chwilę jakby jakiś bezpiecznik strzelał. Chyba że coś tu... A dobra, to już wiem co to.
Och, dziękuję bardzo.
I teraz wchodzimy tam, gdzie nie każdy może. Bardzo ładne zdjęcia przedstawiające pracę na serwisie. Jeśli ktoś chciałby naprawiać nasze pociągi, to oferty pracy są dostępne. Dobrze, że zrezygnowałem z windy, to teraz łatwiej się wchodzi. Za chwilę odjeżdża hybryda na dworzec w Legnicy z odwiedzającymi i po dwudziestu minutach wróci, żeby świeżą porcję odwiedzających przywieźć tutaj na teren bazy serwisowej K D.
Co się mówi?
Dziękujemy bardzo.
Dobry.
Jesteśmy w Motoraku. Nigdy nie byłem. Za chwilę, jak się zrobi miejsce, to pokażemy, jak wygląda kabinka. Pewnie wy już widzieliście, ale dla mnie to zupełna nowość.
I tak jak obiecałem, szanowni Państwo, po krótkiej przerwie, kiedy miał zespół
Ja bym nie wszedł.
zastanowić się, co zagrać dla Państwa, żeby was jeszcze bardziej zaangażować i zaskoczyć. Wrócili na scenę
Jasny gwint.
miłośnicy muzyki wszelakiej, ale w szczególności tej
Ciekawa konstrukcja.
Wagon, wagon sypialny. Proszę.
Tak? <laughs> Całkiem przyjemna lokomotywa. W sumie spalinowy zespół trakcyjny. Musimy się kiedyś wybrać na przejażdżkę. Szczególnie, że ten pociąg jeździ jako K D, więc tym bardziej. Bilecik za Zeta, to trzeba skorzystać. Dostałem coś takiego od użytkowniczki Muffina z naszego Discorda, na którego was zapraszam. Się obawiam otworzyć, co jest w środku.
Wow, list, ale to, co tam jest zapisane, to pozostawię dla siebie. Dziękuję bardzo. Wiktorii. O kurczę, jak tu zimniutko, przyjemnie. Nie to co tam na dworze. Impreza trwa. I okej, tak czas na podsumowanie odcinka z Dni Otwartych Kolei Dolnośląskich. No tak, e, powiem szczerze, e, wyobrażałem sobie, że będzie na wszystko więcej czasu, że będzie dużo więcej możliwości, żeby was po wszystkim oprowadzić. Ale tutaj ilość osób, które chciały sobie ze mną zrobić zdjęcie, porozmawiać, no sprawiło to, że tego czasu nie było za dużo i tylko tak pobieżnie udało nam się to wszystko zobaczyć. I aha, no zapomniałem o najważniejszej prawie inwestycji, o tej tokarce podtorowej. No ale trudno, może kiedyś na odcinku będzie okazja i ochrona nie będzie tak pilnowała, to będzie, e, będę miał możliwość, żeby wam ją pokazać z bliska. Dziękuję wam serdecznie za wszystkie miłe słowa, które usłyszałem, za to, że nie baliście się, a niektórzy się bali właśnie podejść, porozmawiać, przybić piątkę, zrobić zdjęcie. Naprawdę na serduchu to mi się mega ciepło robi, jak widzę każdego z was i każdą z was, gdy się tak ukradkiem do mnie uśmiechacie i tak, no nie wiem, tacy zawstydzeni <laughs> jesteście, naprawdę nie ma czego się wstydzić. Z tym normalnym chłopakiem można podejść normalnie, porozmawiać. I dobra, nie przedłużam. Serdecznie wam dziękuję za obecność i za obejrzenie tego odcinka, takiego króciutkiego, więc pozdrawiam, spokojnego dnia i miłego wieczoru. Siemaneczko, cześć.